Part dwa. Jesteśmy już.
Dobra, pierwsza karta. Następna. Jakiś
Menel.
Lukas, Lukas. Lukasa mamy.
Patrzcie, ile już tego tu jest.
Jeden odcinek się.
Napiszcie w komentarzach. Możecie się zastopować.
Zobacz, zobacz na to, zobacz na to, chłopie. To jest kurde. Kenneth, Kent, Kent! A dobra, to nie w moim stylu, to nie chcę tego. Dobra, następna karta. Ręcz. Ręcz. Ja sobie jem, nie przeszkadzać mi.
Ja? Dobra. Ja chcę mu dać na filmiku. Ja! Potem to mu dać.
Tego ja nie daję.
Wiem.
On sam to je.
Mle dobra, on je i bo może. On sam sobie to je.
Dobra, daj mi. Królik, trzymaj. Chlup, chlup, chlup.
Dobra, następna karta.
Dobra, git. Co to jest? Żyje, chcesz, to sobie mów. Kto to? Eee. Ja wiem.
I Ręcz.
Ale...
Ręcz.
Ale piszczał ci kiedyś królik? Tak. Aaa!
Nie. Allegri. Jezu, znowu mi trenera dają.
Po co w ogóle ci trener? Dali ci trener.
Zobaczcie, trener.
Trener. Co ty temu królikowi robisz?
Masówka po dupce. Dobra.
Co to? Co to?
Dobra karta.
Pedri.
Ty Pedri! Pedri. Ty, lubię Pedriego. Ale weźcie się tam trochę posuńcie, bo tutaj muszę się trochę te karty poustawiać.
A, i, mu, i musi i...
Paris Saint-Germain, trener.
Trener.
Znów.
Kolejny trener.
Ej, dam koło Paryża, no zobaczcie. Paryż, Paryż. Paryż.
Paris.
Kicek, sklej tą mordkę.
Patrzcie ile.
O, następna karta.
Jaka? To jest Westrom.
Znowu F C Barcelona.
F C Barcelona. Kto to? Tym razem.
Busquets. Busquets. Coś takiego. Nie umiem czytać po rosyjsku. O. Tonali. Tonali. Mamy Tonaliego.
To no.
Ty, a to nie jest przypadkiem złota karta? Mam trochę złotego. Tam przy sobie.
Hero.
Kolekcja się powiększa.
Hero.
Hero. O, królik pacnął deda.
Fini. Ty, dobre karty mi lecą. Jest znowu trenera, Rusa.
Po co nam ci trenerzy?
Rus, Rosa. Dobra, on już jest lepszy.
Zuzia karmi ciągle króliczka.
Następny trener.
A to już szary czy czarny?
Nie wiem sam.
Napiszcie w komentarzach. Z- spokojnie, on niech sobie to zje pierw.
Weź może, żebyś mi dał, żeby go przejść
O, sam se tak czy siak zje. Jak będzie chciał.
No. To jest mistrzostwo świata, co my tutaj mamy. Normalnie to są mistrzostwa świata.
Jezu, ile ich tu jest.
Już mało tych kart zostało, ludzie. Mało tych kart z tej puszki.
Malutko. Ja już sobie dotykam, co tu jest.
To są multipaki.
Tutaj są karty.
Patrzcie na to.
Du, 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 du.
Następne. My już trzy paczki otworzyliśmy takie.
W sensie otworzyliśmy dwie takie i jedną taką puszkę. Głów. Potem powiedz, co ci się najbardziej podoba. A co to za różnica?
No to masz to samo.
Jezu.
Akanji. Czy tam jak on ma? O, następny hero.
Hero.
Następny hero.
Ale on ma dziwną twarz.
Hero to znaczy, że są chyba dobrzy. Dobrzy.
Która ci się z tych wszystkich póki co mamy podoba?
Już to, już to, to jest koniec. I takie karty są to jakieś, jakieś takie dziwne.
Kod Q R możecie się zeskanować.
Kody Q R. To są kody Q R.
Zeskanujcie się. Która ci się z tych kart podoba?
Tych wszystkich?
Najbardziej. No, najbardziej.
Najbardziej?
Mhm.
Szczęsny. Z Polski mamy. Mamy jednego z Polski.
Dum, dum.
Chyba jednego. Chyba.
Czyli kolej, kolejny filmik z serii, tak?
Kolejny filmik z tej serii.
Nara.